Zadanie 21 grudzień CKE 2024, egzamin ósmoklasisty, zadanie otwarte za 2 punkty. Urządzenie do produkcji kostek lodu nalewa wodę do jednakowych foremek w kształcie sześcianu o pojemności 8 cm3. Wlana woda wypełnia 75% pojemności każdej foremki. Z jednej foremki zostanie wyprodukowana jedna kostka lodu. Polecenie. Oblicz, ile kostek lodu wyprodukuje to urządzenie z 3000 cm3 wody. Zapisz obliczenia. Zobrazujemy to sobie i wiemy, że mamy foremkę w kształcie sześcianu. Czyli ta nasza foremka wygląda mniej więcej w ten oto sposób. Jest to sześcian. Oczywiście jest to szkic. Szkice bywają lekko niedokładne. I objętość naszego sześcianu, czy tej foremki wynosi 8 cm3. Dalej wiemy, że wlana woda wypełnia 75% pojemności, czyli gdzieś właśnie o tyle mamy wody, nie całe, tylko 75%. Przypominam, że 75% to jest w ułamku zwykłym 3/4. No i obliczymy, ile potrzeba wody na tą jedną kostkę, więc obliczymy sobie 3/4 z pojemności całej foremki, czyli z 8 cm3. Uprościmy sobie przez 4, tu będzie 1, tutaj będzie 2, 3 razy 2 to będzie 6 cm3. No i tyle potrzeba wody na jedną kostkę. A my chcemy wiedzieć, ile wyprodukujemy kostek z 3000 cm3 wody, czyli tą wodę, którą mamy, dzielimy przez wodę, którą potrzebujemy na wyprodukowanie jednej kostki i będziemy wiedzieć, ile kostek wyprodukujemy z 3000 cm3 wody. Zatem dzielimy 3000 cm3 przez 6 cm3. Ile uzyskamy? No można podzielić pisemnie 3000 przez 6, 30 przez 6 to jest 5, 5 razy 6 to jest 30, odjąć, to się wyzeruje. 0 przez 6 to jest 0, 0 razy 6 to 0, znowu minus, to się wyzeruje, znowu 0, przepisujemy 0 przez 6 to jest 0, 0 razy 6 to jest 0. Się wyzerowało, czyli 500. 500 kostek. Czyli zapisujemy odpowiedź do naszego zadania. Urządzenie wyprodukuje 500 kostek lodu.
No i zadanie mamy zakończone.